Moi drodzy, na początku Wielkiego Postu warto nastawić się na taki ostateczny dzień swojego życia. Warto nastawić się na to bezpośrednie pytanie, o co chodzi w życiu i czy mam w sobie powód, by każdego dnia zmieniać świat na lepsze. Czy Twoje życie każdego dnia jest wyjątkowe, bo właśnie robisz coś wielkiego, czy też po prostu minął dzień i tyle. Bo ten dzisiejszy dzień, kochani, niby taki jak zwykle, a jednak inny, bo skończył się karnawał, bo skończyły się bale, imprezy, a przed nami, przed nami popiół. Takie można powiedzieć niby nic, bez kształtu, bez wartości. A my chylimy dzisiaj głowy, bo tym popiołem będą posypane. Jednocześnie usłyszymy z ust kapłana dobrze znane nam słowa. Pamiętaj, człowieku, że jesteś prochem i w proch się obrócisz. Słowa te pewnie i dla nas brzmią nieco jak zła wróżba. Przypominają trochę taką sytuację bez wyjścia. Nic, tylko usiąść i płakać. I wiele osób, kochani, tak do życia podchodzi, ale jako osoby wierzące my mamy nadzieję. Nadzieję, którą przynosi nam nie kto inny jak sam Jezus. I wbrew pozorom Środa Popielcowa to dobry czas, dobry czas, by o tym, co ważne w naszym życiu, właśnie pomyśleć. Słowa o przemijalności przypominają nam przecież, skąd zostaliśmy wzięci i dokąd zdążamy. I gdyby jedynie proch ziemi i ewolucja były naszym początkiem, gdyby kres naszych dni wyznaczało złożenie do grobu i nic więcej, to rzeczywiście słowa kapłana dziś wypowiadane można by uznać jako złą wróżbę. Ale te słowa wypowiadane przez księdza mają głębszy sens. Mają nam, kochani, przypomnieć, że to wszystko, co niesie ten świat ze sobą, jest prochem, marnością i pogoniem za wiatrem, jak powiedział starotestamentalny mędrzec Kohelet. A my? My jesteśmy przez Pana Boga stworzeni do rzeczy wyższych. Nie tylko błoto ziemi, ewolucja Darwina i złożenie trumny do grobu są naszym udziałem, czy naszym źródłem, czy nawet celem. To nasz Stwórca dał nam tchnienie życia.
To nasz najlepszy Ojciec czuwa nad każdym przeżytym przez nas dniem. To Bóg jest Panem naszej śmierci, po której chce każdemu, każdemu z nas dać życie wieczne w niebie. To jest, kochani, nasze miejsce. Właśnie jak powiedział Pan Jezus, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, bo On tam u siebie przygotował mieszkania, bo Bóg nie chce mieć w niebie pustostanów. My mamy to niebo zaludnić. Pamiętaj, człowieku, że jesteś prochem i w proch się obrócisz. Pamiętaj, człowieku, że twoje ciało jest kruche i znikome. Pamiętaj jednak, że posiadasz też duszę nieśmiertelną i masz obowiązek o nią się troszczyć. Ktoś kiedyś napisał, trudniej jest dzień dobrze przeżyć, niż napisać książkę. To prawda, nie będzie nam łatwo stać się lepszymi nawet po kilku dniach Wielkiego Postu. W ciągu kilku chwil nie da się naprawić całego duchowego rozgardiaszu. To jest praca na całe życie. Ale warto, kochani, też od czegoś zacząć. Warto w tych wielkopostnych dniach postawić sobie odważne pytania. Czy ja mam jeszcze dzisiaj wiarę? Czy jestem w stanie uwierzyć jeszcze więcej Bogu i mocniej Mu zaufać? Muszę sobie także odpowiadać na te pytania. Czy ja się jeszcze modlę? Czy potrafię rozmawiać z Bogiem? I to będzie Twój prawdziwy Wielki Post. Zobaczysz, że inny jest świat, inna rzeczywistość, inni będą ludzie, kiedy to Ty przeżyjesz prawdziwe nawrócenie. Podczas Wielkiego Postu trzeba załatwić wiele spraw, nie tylko z Bogiem, ale może ze współmałżonkiem, z rodzicami, może z dziećmi, a może z bliźnim, z drugim człowiekiem. Wielki Post jest po to, aby to wszystko wyprostować. Inaczej zmarnujemy wiele dni, bo nigdy już do tego nie wrócimy. Wielu z nas w czasie rozpoczynającego się dzisiaj Wielkiego Postu podejmie różne umartwienia i wielkopostne zobowiązania. A przecież nie post jako taki jest celem, ale przecież nawrócenie, przemiana serca, zmiana myślenia, wartościowania swojego życia czy codziennego postępowania i wyborów. A przecież post daje człowiekowi bardzo wiele możliwości. To tylko, kochani, zależy od nas. Ale w ostatecznym efekcie chodzi o to, aby uwierzyć Bogu, aby bardziej do Niego przylgnąć, aby Bóg na nowo stał się centrum i źródłem naszego codziennego życia i naszych dobrych wyborów.
Rozpoczynamy czas Wielkiego Postu. Co jest w nim takiego wielkiego, szczególnego? Wielka jest ze strony człowieka jego niewdzięczność, niegodziwość i grzech. Ale większa, kochani, od tego wszystkiego jest miłość i cierpienie Chrystusa. Oto Jezus umiera na krzyżu za nasze grzechy, aby pokazać, jak wielka jest miłość do Boga, jak wielką wartość człowiek w swoim życiu posiada. Oto Jezus umiera za nasze grzechy. Taki jest Bóg i taki Jego przeogromny dar. Po popiele z dzisiejszej środy popielcowej już pewnie jutro nic nie zostanie, nawet ślad. Ale w poście nie o popiół chodzi, ale o to, co jest pod nim ukryte, zupełnie jak w ognisku. Ogień, kochani, pali się i przygasa, ale często pod warstwą popiołu przez długie dni tli się ogień. Wystarczy rozgarnąć popiół i dmuchnąć w ten żar, by ognisko zapaliło się pięknym płomieniem. I podobnie jest z Twoim sercem. Oto płonie ogniem żarliwości, ale tysiące spraw, kłopoty, zmartwienia to taki popiół, który przysypuje nasze serce. I dlatego okres Wielkiego Postu to dobry czas, by odgarnąć ten popiół z serca, by dmuchnąć w jego żar, by serce rozpalić na nowo wiarą, nadzieją i miłością. Amen.